Sytuacja w tym roku 2023 wygląda następująco. Początek roku był zły, żywiec był bardzo drogi, ceny energii i gazu były bardzo wysokie, był dla nas kłopotliwy, wjechaliśmy na dużym minusie. Po połowie się trochę wyrównało, ceny energii spadły troszeczkę, ceny gazu spadły troszeczkę i ludziom poszły wypłaty do góry i u nas się ustabilizowało. A najważniejsze, że wieprzowina się unormowała. Z tych 10 czy 11 zł za żywiec jest teraz 8,59. I tak po środku i rolnikowi się opłaci, i nam troszeczkę ludzie się przyzwyczaili i przyjęli już te ceny. To jest najważniejsze. My mamy ceny z wyższej półki, bo wyroby mamy tradycyjne ze stuletnimi już recepturami, takie, które mój dziadek, mój ojciec produkował i ja. I te kiełbasy swojskie, czeszynki, które nie mają żadnych naszyków, które mają, były znaczy ozdobione jakby godłem teraz Polska dwa razy. I szynki, i pierogi, i te inne garmażerki. Także to bardzo dziękuję właśnie kapitule za nadanie nam tego tytułu. Ten rok dla firmy powinien być, koniec roku zwłaszcza, powinien być lepszy, bo początek był tragiczny, bo gaz był drogi, prąd był drogi, nie mogliśmy sobie z tym poradzić. I na barach była straszne rachunki, skoczyły nam z 5 tysięcy na autostradach na 25 tysięcy. To było obciążenie wielkie. Miesiące pierwsze też były trudne, ale ten rynek pomalutku, gaz tanieje i prąd troszkę staniał i koszty są troszkę mniejsze. I to nas bardzo cieszy. Ten rok powinien być troszeczkę, koniec roku lepszy. Przedsiębiorstwo Przemysłu Mięsnego Taurus powstało w 1989 roku, a powstało, ponieważ mój ojciec nielegalnie bili my świnie po weselach, obydwa z ojcem i wpadliśmy po prostu przez kontrol, który pan doktor Wardyński przyszedł i powiedział, dlaczego się nie uwolnicie w 89 roku. Mówi, komuna już upada, otwierajcie jawnie i to my otworzyli i wybudowali my ten zakład, który tu stoimy, Taurus. I od tego czasu produkujemy te wędliny tradycyjne, takie dobre, bez chemii, bez niczego. W dzisiejszym jakby dniu zatrudniamy około 500 osób. W tym mamy 14 barów i 10 sklepów firmowych i tą firmę Taurus. I jeszcze mamy najważniejsze garmażerkę Tuchowie. Produkujemy pierogi, no wszystką garmażerkę, która też dostała teraz Polska. Te pierogi, te naleśniki, gołąbki są takie naprawdę jak nasza babcia kleiła, takie smaczne.